I dajemy następną turę. I jeszcze jedną. Niech leci, niech leci, niech i leci. Za ile doleci? Za trzy tury. Paliwo, jak widać, się nie kończy, nie musi zahaczać o gwiazdę, pomimo tego, że jest ograniczona ilość tego paliwa niby według gry. A tak ta gra już jest skonstruowana. Zakładamy planetę o nazwie Uxmai. I teraz tutaj jest, są takie wiadomości, które się pojawiają od czasu do czasu i właśnie zostało ogłoszone, że mamy pod kontrolą trzy systemy planetarne, czyli więcej niż wszyscy pozostali w tej grze. Eee, więcej niż wszystkie inne rasy na chwilę obecną. Ciekawe, czy jeszcze gdzieś będę mógł założyć kolonię, na przykład tutaj, na stepach. Ultra biedne są te stepy, ale będę w stanie tutaj kolonię założyć. Bardzo dobrze będzie. Jeżeli mi jej nie zabiorą. I tutaj też posłać trzeba ludność. Ach, bardzo wolno te statki latają, ale to się zmieni w momencie, jak technologie wynajdziemy lepsze. Będziemy wynajdywać. Rzecz jasna. Tutaj może zainwestujemy w fabryki trochę. I mamy kontakt z pierwszym obcym Alkari, czyli pan Ptaszek. Nawet nie powiedział nic głupiego, bo oni często tutaj głupie takie rzeczy mówią. No i nawet jest, chociaż jest trochę wkurzony z jakiegoś powodu, no ale to jest normalne w tej grze. Możemy oczywiście też sprawdzić od razu paski tutaj postępu, są oni lepsi w technologii i mają jakąś tam flotę. Ale total power mają niższą, tylko co z tego, skoro oni mają flotę, a ja na przykład nie. Ale jeszcze nie buduję floty. Oni nie będą aż tak bardzo agresywni na tym poziomie trudności. Eee, dinozaur. Ach, powiedział, że, że, że będziemy prosperować pod ich rządami. Altair to jest y, główna planeta ptaków, to jest Sla, czyli główna planeta reptilian. Te pozostałe są, jak widać, już pozajmowane. Teraz najgorsze jest to, że oni, dopóki nie ma tutaj e, paktu o nieagresji, mogą robić mi wszystko tak naprawdę. Mogą przylecieć zaraz statkiem, który mi rozpieprzy całą planetę. Mogą zaatakować mi ją i ją podbić i mogą zrobić różne takie inne brzydkie rzeczy. Dlatego istotne jest, żeby przynajmniej mieć jedną bazę rakietową na każdej planecie. Ponieważ już nawet taka jedna pojedyncza baza będzie ich skutecznie odstraszać. Tutaj jest ultra bieda. Niestety. Zaraz będziemy mieli przełom w... No właśnie, atakują mnie. Ale będą uciekać, bo nie mają żadnej broni.
<clears throat> Paranar osiągnął maksimum siedemdziesięciu fabryk, czyli więcej tutaj zbudować przynajmniej na obecną chwilę nie można. Eee, mógłbym spróbować ich zaatakować, tylko że pewnie to by się skończyło źle, więc nie będę próbował. Ci też uciekną. Okej, nie przecinać się proszę. Kontynuujemy konstrukcję. Tutaj będzie zaraz jedna... Jej, wynaleźliśmy większy zasięg. I w sumie to tyle, co żeśmy wynaleźli. To wynajdźmy jeszcze większy zasięg. Być może się odblokują silniki, mam taką nadzieję. E, tutaj jest baza zbudowana, tak więc myślę, że można zainwestować z powrotem w fabryki. Niech się dobudują do końca. Natomiast ty może odkryj, co się znajduje tutaj, chociaż podejrzewam, że tam już są kosmici. E T A osiem tur. O, to jest bardzo ważne. To mi będzie zwiększało ilość mm, maksymalnej ludności na planetach. Że wynalezienie tego jest dosyć istotną rzeczą. Podobnie jak to, to zwiększa prędkość produkcji fabryk. I komputer mamy, i deflektor, i teraz weźmiemy się za E C M Jammer Mark jeden, a tutaj tarcze osobiste dla wojsk naziemnych. No i już mnie Darlokowie prześcignęli, a to to są wybory do Rady, ponieważ w tej grze można wygrać na dwa różne sposoby. Albo wygrywając właśnie te wybory, albo oczywiście niszcząc wszystkich. Emperor, Empress powinno być. Empress Cadence of the Mrrshans and Emperor Citra of Darloks. Ciekawe, czy ktokolwiek zagłosuje na mnie. Pewnie będą ludzie tutaj raczej y, unikać głosowania kogokolwiek. Ja zrobię tak samo, ponieważ jeżeli zagłosuję na siebie, to oni mogą się wkurzyć. To jest trochę dziwne, ale tak to jakoś działa. Nie wolno oddawać głosów na siebie w tej grze. Oni uciekną, nikt nie jest pod kontrolą tego systemu planetarnego. Duralloy Armor w sumie tutaj mnie kusi, ale to jest też dobre dosyć. Weźmiemy to. Aha, bo ta, ten system planetarny po prostu nie ma żadnej planety. System gwiezdny znaczy się. Czyli możemy w sumie wracać do domu. Albo na przykład to, spróbować odkryć, co tu się znajduje.
Dobra. Myślę, że możemy tutaj przez chwilę zainwestować w wynajdowanie technologii. Floty nie ma sensu na razie budować żadnej. To nie da mi nic, tak naprawdę. Ważniejsze są właśnie prowadzenie badań, badań nad tymi technologiami. Być może ktoś się będzie też chciał wymienić. Nie potrzebują moich zabawek. Jakbyśmy im spróbowali oferować, to już zmieniają śpiewkę. Można im coś dać. Można spróbować zawrzeć układ handlowy. Udało się. Już nie są wkurzeni, już są neutralni. A wy? A, nie potrzebują moich zabawek. Ale też im można coś oferować. Na przykład to. Ale dalej nie potrzebuję moich zabawek. To nic nie szkodzi, ponieważ zawsze jak są te stosunki trochę ocieplone, to zawsze jest to dobrą rzeczą. Bez przesady, dwa parseki, do te, dwie tury do takiej gwiazdy, która się znajduje tuż obok. Nie jest jeszcze skolonizowana tak poza tym. A, bo to jest tundra. No, żeby skolonizować tundrę, trzeba mieć odpowiednią technologię też. Dobrze. Na razie nie ma żadnej tutaj większej groźby. Zobaczmy może, co się znajduje dalej. O. Widać, trafi, trafiły się w sumie dobre planety, pomimo tego, że one są minimal. Czyli ledwo co zipią, tak? Ledwo co utrzymują tutaj życie. Ale tekstury. Przypominają trochę tego Star Treka, tego pierwszego. Tam też były takie paskudne tekstury. A ta planeta jest martwa. Ale za to ma dużo minerałów. Obaka, Darlokowie. Dużo mają osób na tej planecie. Ich podbicie będzie trudne. Nawet bym chciał to zrobić. Tutaj też budowa pewnie tej ich obrony no, będzie trwała wieki. Tak więc mi się wydaje, że lepiej się skupić na fabrykach. Na razie. Zobaczmy, czy czasem planetologia nam nie pozwoli tutaj na obniżenie waste. Nie. Zresztą zaraz powynajdują tutaj inne technologie. No kurde, dalej nie ma silników. Czyli dalej będziemy się tak wlekli, no. Deep Space Scanner. Trzeba było jednak te szóstki wynajdować od razu. Strata czasu to była. <laughs> Mass Driver.
Nie, wynajdę sobie Gating Laser. Chociaż to też jest chyba strata czasu, ale przynajmniej będę mógł tą technologię komuś oferować. Ranking sił flut. Mrszanie są na ostatnim miejscu. No ciekawe dlaczego. Jak będzie teraz? E, przegrałem. Znaczy nie przegrałem, to po prostu będzie teraz tak... Wy... A nie, jeszcze nie ma końca, bo żaden z dowódców nie ma dwóch trzecich. To będzie tak, że jak ktoś zostanie wybrany, to może się na to nie zgodzić, ale wtedy następuje wojna totalna i wszyscy zaczynają mnie atakować. Oczywiście po wczytaniu gry, po zapisie, po wczytaniu yy, posiedzenie rady może się nie odbyć i w ten sposób możemy po prostu kontynuować grę w nieskończoność. Tylko trzeba wyczuwać, kiedy należy zapisywać grę.